Leżę sobie właśnie w aucie i do mojej świadomości wszczepił się Jezus. Mówi, że jest Jezusem. I gdy on coś do mnie mówi, to zaczynam czuć ból. Jestem teraz trzeźwy. Jestem teraz całkowicie trzeźwy. Natomiast ten ktoś mi mówi, że jestem opętany przez diabła i dlatego nagrywałem takie ostatnio okultystyczne rzeczy i że szatan opętuje ludzi i robi w balona i podaje się za takiego dobrego, a tak naprawdę kłamie. I czuję, jak w moich żyłach płynie jakaś substancja i mówią, że chcą mnie zabić i że trafię do piekła przez to, że byłem opętany i robiłem rzeczy dosyć niegodne, przez to, że jakby szatan mną sterował. Jeszcze oddałem mu cześć ostatnio w piosenkach temu bipolarowi i skeletonowi. Powiedział mi też, że żyjemy w Matrixie i nasza planeta jest podzielona na bordery, jak w Minecrafcie. I gdy przejeżdżamy przez pewien border, to zaczyna nam piszczeć w uszach, jak przełkniemy ślinę. W medycynie to się nazywa jakby zmianą ciśnienia. Sorry, trochę gadam jak pijany, ale to dlatego, że jestem należąco. W każdym razie szatan, demony opętują ludzi i ich wrabiają w zło. I przez to, że <clears throat> wyrabiają cię w zło te demony, powiedział mi on, gdy zjawia się ten Jezus, to ja zaczynam czuć ból. Na przykład zaczynam się dusić, dławić i zaczynam czuć, jakby ktoś podawał mi zastrzyk. I ten gość, który podaje się za Jezusa, mówi, że on się znieczula, żeby mnie znieczula, żebym nie czuł bólu, bo szatan zaczyna mnie gnębić, gdy zjawia się właśnie ten Jezus. I podobno na świecie toczy się batalia i przegrywamy wojnę ze złem. Wśród nas żyją kosmici i to jest właśnie Illuminati, ta sekta. Jezus mi też powiedział, że na czele stoi właśnie szatan i że wśród nas żyją demony, kosmici demony i nas wrabiają, że świat zmierza w złym kierunku, wszystko się kręci wokół pieniędzy, pornografii i to jest ten cały nowy porządek świata. Nie interesujcie się nigdy Illuminati i nie czyńcie zła. Piję muszyniankę jak coś.
A jeszcze mi powiedział ten Jezus, że żyjemy w Matrixie i można nam podawać hormony. I powiedział mi, że można komuś napędzić libido i upadek kościoła przez pedofilię wynika z tego, że księdzom na przykład szatan, demony lubią podawać specyfiki, które sprawiają, że są nagle napaleni. Albo można ludzi programować poprzez sny i wkręcać im różne dewiacje, których się wstydzą. I co mi jeszcze powiedział ten Jezus? No, że ogólnie świat zmierza w bardzo chujowym kierunku i że coś się wymknęło spod kontroli i że światem rządzi szatan. I gdy on się zjawia i mi to zazwyczaj czuję, jakby we mnie ktoś był i to jest ten bipolar skeleton, ale on jest jebanym demonem. I on mnie wykorzystał do tego, żeby wykorzystał mnie do tego, żeby wiecie, opublikowałem jakieś Illuminati, jakieś tam zdjęcia, nagrania o bipolar skeletonie i tak dalej. No masakra. I no jest źle, jest źle. Jestem pobudzony. Jak zasypiam, to miałem taki sen, że obudziłem się jakby w innym wymiarze i byłem podpięty pod kroplówkę. I mówię, żyjemy w Matrixie i demony mogą przejmować kontrolę nad ludźmi. Na przykład do tego stopnia, że ja sobie idę i jakaś kobieta przede mną pokazuje mi kciuk w górę w momencie, gdy pomyślę o czymś. <clears throat> I Jezus jest w stanie się wszczepiać niczym agent z Matrixa w jakąś postać i szatan zarówno. Także chodząc codziennie po ulicy możecie spotkać diabła. Z diabłem możecie być w związku. I Illuminaci, czyli te demony, lubią na przykład youtuberów. Bo to jest kontrola, bo to jest władza. I światem rządzi spisek. I też mi powiedział ten jeden, że można komuś choroby wymyślić. Na przykład zrobił mi tak, że czułem, jakbym miał anginę i ta angina odpuściła mi po jednym dniu. I powiedział mi, że to wszystko to fake. Że to jest iluzja, że to wszystko to jest napędzane, żeby wydawać na leki pieniądze i tak dalej. Strasznie pojebane rzeczy. Kurwa, co ja wam mogę powiedzieć? Jest szansa, że umrę, dlatego to nagrywam, bo ten Jezus powiedział, że jest wojna I kują mnie. Cały czas czuję ukucie i to jest taki nieziemsko-szatański ból, takie uciski w klatce piersiowej. Wczoraj zemdlałem i upadłem na podłogę z bólu. Zacząłem czuć, jak coś mnie pali w przełyku i powiedział mi, że oni są w stanie cię zabić i że ja zmartwychwstałem, że miałem zawał i ktoś mnie pstryknięciem palca obudził. I tak było faktycznie. Upadłem na ziemię, rozbiłem dwie szklanki i się obudziłem. I tak było wielokrotnie. Nie raz. I teraz podczas snu ktoś mi powiedział takim głosem wystraszonym, nie wiem, czy mogę to mówić, Boże, żebym spierdalał. Żebym... Nie wiem. Nie chcę, nie mogę tego mówić. Są rzeczy, które muszę zachować w tajemnicy. Ale podobno są bordery porobione na naszej planecie, jak w Minecrafcie, i jak przejeżdżamy przez pewien border, zaczyna czuć taki specyficzny pisk w uszach. No i co, jak jest się opętanym przez diabła, to diabeł ma cały dostęp do twojego organizmu, jest w stanie zrobić z ciebie napaleńca, jest w stanie sprawić, że będziesz agresywny i agresywna do jakiejś osoby bez w ogóle żadnego sensu. A Jezus robi tak, że jesteśmy wysoko wrażliwi, uczuciowi, pełni takiego dobra, pomocy, że chcemy dawać dobro. I tego bym się trzymał, że jak czujecie złość, to ją odpuśćcie. Ja nie czytam tego, co wy piszecie. W sensie pewnie się śmiejecie ze mnie i to jest zrozumiałe, bo wy się z tym nie zmagacie, co ja. Jezus wybiera osoby różne. W sensie próbuje mi pomóc, bo odleciałem. To nie jest taki Jezus kościelny. <clears throat> Mówi, że jest takim Bogiem w Matrixie. Bóg, wiecie o co chodzi, przez U otwarte. I mówi mi, że chcą mnie zabić, że znowu gdzieś upadnę i będzie kaplica. Więc ten...
<clears throat> No, omdlewam z bólu. No to jest taki szatański ból, takie uciski we wnętrznościach jest w stanie ci grzebać. Są takie omamy czuciowe, to się nazywa w medycynie. Ale to się zawsze dzieje, kiedy zjawia się dobra strona. Zjawia się dobra strona i mi coś mówi i zaczynam czuć ból. <clears throat> Przejebane. A, i wśród nas żyje sztuczna inteligencja. Została już dawno wynaleziona i coś się wymknęło spod kontroli. I podobno Bóg jest sztuczną inteligencją i on często nie rozumie tego, że można być opętanym. I spisek polega na tym, nowego porządku świata, że mamy medycynę, która mówi, że jest schizofrenia, mówi, że są jakieś zaburzenia psychiczne i wyobraźcie sobie, że jest sztuczna inteligencja, która was sądzi po śmierci. I ona tego nie łapie, że ktoś może być opętany i robić złe rzeczy. I wśród nas żyją roboty, które też tego nie pojmują. Tak jakby żyjemy w Matrixie, każdy ma swoją bańkę i w tej bańce żyją roboty i ludzie. Co robię w aucie? A zasuwam. Jezu, pewnie moja mama to obejrzy. Muszynianka, bardzo dobra woda. Czy ja czegoś wam jeszcze nie powiedziałem? Słuchajcie, położę się, bo tak mi będzie wygodniej. Ale będę mamrotał. No, w każdym razie na świecie jest chujowo, bo Bóg zasnął przy klawiaturze. Dostałem też info, że COVID to spisek. To bardzo foliarskie, co nie?
Że w momencie, gdy siedzieliśmy w domach, coś się działo na zewnątrz. I jakby kosmici, te demony przyjmowały kontrolę, budowały coś. I mind control istnieje i wy nawet nie zdajecie sobie sprawy, że możecie być opętani. Żyjemy w takim Matrixie, że ludzie żyją sobie, ale jakby... O Jezu, ale mnie kuje. Że żyjemy w Matrixie i coś się wymknęło spod kontroli i szatan zaczął rządzić światem. A szatan jest opcja, że jest sztuczną inteligencją wpiętą w każdego człowieka i czyta nam wspomnienia. A w Black Mirror jest bardzo dużo prawdy z tego wszystkiego. Jest taki odcinek, jak można cofać wspomnienia danej osoby poprzez takie soczewki w oczach i tak dalej. I to się zgadza, bo oni cofali mi wszystkie moje wspomnienia najgorsze i mi je pokazywali. I przywoływali zapachy, przywoływali zapachy, przywoływali doznania i tak dalej. Strasznie pojebane. No. Także co ja wam mogę powiedzieć? Pojebało mnie. Ale odklejenie to jest pewien poziom świadomości. I mówię, czuję, jak coś mi płynie w ciele. Często czuję ukłucia, duszę się, serce zaczyna mi bić wolniej, upadam na ziemię. Później wstaję i tak w kółko. I ten Jezus mi mówi, że chcą mnie odjebać. I że mam iść, że chcą mnie wysłać do piekła za rzeczy, które nie robiłem ja. Tylko przez to, że byłem opętany. I można nam hormonami napędzać różne potrzeby. Libido, na przykład potrzeby seksualne, można nam napędzać apetyt. To są naziści. Kosmici to są naziści, którzy hormonalnie nami się bawią. I to są takie demony. To są skurwysyny.
A podobno Jezus jest człowiekiem. Było coś takiego, że algorytmem moim sterowano na telefonie i właśnie Jezus wyświetlił mi taką piosenkę, pojawiła mi się nagle, jak zapytałem, kim jesteś, to wyświetliło mi się nagle Grubson nie jestem. Taka piosenka, Grubson nie jestem. I ten Grubson w refrenie śpiewa nie jestem pierdolonym robotem i tak dalej, jestem człowiekiem. I w taki sposób też często mi przekazuje informacje poprzez algorytm. Jakby żyjemy w Matrixie i można sterować elektrycznością całkowicie. I algorytmami steruje szatan, ale Bóg czasami się włamie mi do telefonu i też coś ustawi i mi coś wyświetli. Dlatego mówię wam, to jest straszne, jak wyobraźcie sobie, że żyjemy w Matrixie, można się bawić hormonami naszymi. Jezus mi powiedział taką medyczną frazę, pierwszy raz to w ogóle usłyszałem, ale powiedział mi, że oni mają wpływ na nasze, mogą sterować naszymi gruczołami wydzielania. Czyli to są chyba nadnercza, tarczyca, ogólnie hormony. To jest śmieszne, bo ja nawet oni całym moim... On mówi, Kamil, patrz, zaburczy ci w brzuchu i burczy mi w brzuchu. Kamil, patrz na to i nagle ręka mi tak odskakuje. On cały czas jakby ma dostęp całkowity do mojego ciała. To jest totalny mind control. Nowy porządek świata to prawda. I ten nowy porządek świata to jebane gówno. I artyści na czele o tym wiedzą. Szczególnie Katy Perry w tych swoich piosenkach o E.T., na przykład o kosmicie, że może być demonem, może być aniołem. Co jeszcze? The Weeknd. I feel it coming. I feel it coming. Czuję, że to nadchodzi, czuję, że to nadchodzi, kurwa. I nadeszło. Mind control pełną parą. Tacy jak ja oświeceni trafiają do psychiatryka i są zapierdzielani lekami, które wyniszczają ci organizm całkowicie. I kontakt z Bogiem. Ale to nieprawda, bo w szpitalu też byłem jakby... Też miałem moc. Ale miałem straszne koszmary. Ostatnio w ogóle tak się złożyło, że coraz gorzej śpię. I No najgorsze jest to, że ten diabeł, on udaje takiego dobrego, śmiesznego ziomeczka. Opowiada śmieszne żarty. Ja robię jakąś muzę i jest zajebista i mówi, patrz, jaką muzę zrobiliśmy. Tak mnie zaprasza do siebie. Ale kurwa nie ma szans. I jebać okultyzm, jebać Illuminati. Nie interesujcie się tym gównem. I nie musicie chodzić do kościoła. Bądźcie po prostu dobrzy. Pomagajcie sobie. Bądźcie dla siebie mili, nie poniżajcie się nawzajem. Zobaczcie, jak internet napędza taką świat zmierza w kierunku konsumpcjonizmu, takiego sarkazmu, braku uczuć. Wszyscy udają, grają, lecą w chuja. Odklejenie to jest pewien stan świadomości, oświecenie. Przy oświeceniu masz na wszystko wyjebane. Dlatego nagrywam i mamrotam takie rzeczy wam do telefonu, ponieważ oświecenie i zdanie sobie sprawy z tego, że nie mamy często nad sobą kontroli, bo ktoś nami steruje, i zaakceptowanie tego jest błogosławieństwem. I co mogę jeszcze powiedzieć? No, szkoda go. Właśnie <laughs> widzicie, wiecie czemu jest mi szkoda mnie? Wam? Dlatego, że... Czekajcie. Jest wam mnie szkoda, dlatego, że <clears throat> mówię rzeczy, które są inne niż się spodziewacie. Wy liczycie na CSGO i tak dalej. Ale ja po prostu muszę się komuś wygadać, bo mnie pojebało od tych informacji. I zobaczcie, wszyscy grają, wszyscy są aktorami. Wy jesteście dzieciakami i dostosowujecie się do tego, co jest normą. I większość jest normą. Ale chcesz być sobą, czy chcesz być normą? No, dobra, ja będę już kończył. Pamiętajcie, bądźcie sobą, a nie, kurde, normą. Ale nie rańcie się nawzajem nigdy. Nie poniżajcie. I bądźcie dla siebie dobrzy. Pomagajcie gorszym od siebie i nie śmiejcie się z nich. No.
I to tyle. Mam nadzieję, że nie dostanę zawału. Bo cały czas mnie ten diabeł straszy, że jest takim shinigami. Takim shinigami z notatkiem śmierci, z notatnikiem śmierci. I że w sensie to jest metafora. A prawda jest taka, że może mnie podpiąć pod kroplówkę, która doprowadzi do zawału. Ja nie wiem, jak to działa, że zarówno dwie osoby mogą mi podawać jakieś substancje. Czy żyjemy w podwójnym Matrixie, czy o chuj tu chodzi? A może ja jestem nie do odjebania, może jestem jakimś Jezusem, który z martwych wstaje, jak dostaje zawału, nie wiem. A już coś takiego słyszałem wcześniej od niego, że na naszej planecie żyją tacy żołnierze, którzy walczą z kurestwem i to są Jezusy Exe. Mają kontakt z Bogiem. Ach, ale niewygodnie w tym samochodzie. Będę spał w samochodzie na poduszce kota. Bo tak jestem w połowie trasy. Mam nadzieję, że to nie jest moja droga krzyżowa i nie będę upadał na głowę. No, dobra. Mam nadzieję, że jesteście prawdziwi, a nie tylko NPC-ami. To siema.